Witam ponownie w odcinku Pokaż co potrafisz. W tym odcinku znowu witamy kolegę Mr. Orzeszka, który już w czasie eventu nam pokazywał bitwę. I co to był za czołg?
Prototyp.
Prototyp, czyli ósmy TDK.
Ósmy.
Już start! Jedziemy! Akurat tak mówiłem, bo żeby wszyscy razem puścili pauzę. No to, bo ty masz już chyba 1761 meczy zrobione tym typem, nie?
Tak.
Czyli wystarcza ci ten czołg, żeby zarabiać kredyty na wszystkie inne czołgi, tak?
Dokładna. Wystarcza. Dla mnie jest fajny w zarabianiu. Przynajmniej jest zabawa, nie? Nie takim KW5 jedzie się i nic się nie robi przez pewien czas.
No to standardowo. Mapa, taktyka, co robiłeś w kilku zdaniach opowiedz.
No to mapa to jest to murowanka. Ja tu starałem się podjechać na kwadrat E3, E4. No i po prostu bite czołgi, które będą jechały tą dróżką na B2, A3. No wiadomo, co się dalej potoczy.
No, ja czasami, jak nie ma art właśnie, to staram się wpieprzać tam na C1, B1 jakimś szybkim czołgiem i wtedy tam ich z górki walę.
No w sumie powiem, że niekiedy też tak robię, ale rzadko wolę tutaj sobie stać. Właśnie tak jak ten T29 wyjeżdża sobie, tego takich ludzi bić.
No oczywiście mecz dlatego też był taki super w swoim wykonaniu, tyle expa i tyle zarobiłeś, gdyż no dobrze cię rzuciło. No trudno też grać typem, jak rzuca na dziesiątki, nie?
No. Na dziesiątki go już nie rzuca, przynajmniej inni mówią, że ich rzuca, ale mnie jeszcze od dawna już nie rzuciło na dychy.
Tak? Aha. To może wiem, że już Gibbon pokazywał w bardzo zacnym meczu. W zasadzie Gibbon to był świetny mecz, bo rzadko kto po 10 piwach tak ładnie zagra typem, nie? Więc Gibbon już opowiadał o typie w czasie eventu.
No.
No ale ty powiedz jeszcze teraz swoimi słowami właśnie jak najlepiej grać tym czołgiem, żeby grać skutecznie i dużo zarabiać kredytów.
No to najlepiej. No to typ, no to wiadomo, to jest met. Ja radzę na niego na przykład takie moduły, jak chce się zarabiać dużo, no to dosyłacz, wentylacja i stabilizator. No to na załogantach, no to wiadomo, pierwsza naprawa i lampka, na drugich kompania braci, czy co tam jest, nie? No a na trzeci, no to wiadomo, na pierwszy skill to wtedy naprawa, a reszta jakieś dziadostwa, na czwarty, no to polecam sobie już kamuflaż wziąć, bo zawsze jak się go ekwi, to coś więcej daje. No a jak grać? No to ja mam tu przeładowanie 6.6.
No i trzeba dużo bić wszystkich.
Tam ktoś z tobą ogląda też mecz?
No.
<laughs> Słuchaj, ja, jeżeli chodzi o te umiejętności załogantów, proponuję, znaczy ja prawie na każdym czołgu mam, oczywiście nie na TDK-ach, na kierowcy gładką jazdę, a na tym celowniczym strzał z biodra. Bo to powoduje jeszcze w tych medach i w tych ciężkich czołgach, że w czasie jazdy i ruchu wieżą ten celownik jest bardzo, bardzo skupiony. Rocket?
Nie.
Costello.
Koszczelne.
A, Costello. Costello, co nam powiesz o historii T54? Typa. 50... Ile?
9.
9.
Historii w wocie czy w ogóle?
W ogóle.
Nie wiem, nie znam. Wiem, że to jest patent, który kupili Chińczycy od ruskich, tak jak my Fiata kupiliśmy od Włochów i oni, <clears throat> Ruscy stracili kontrolę nad tym patentem, po Chińczycy i tak sobie zaczęli go podrabiać i modyfikować i tak powstał ten typ.
No, czyli pokrótce informacja ekspert. O, został ci 1 HP!
No, to był fuks.
Aha, czyli zginąłeś, tak?
No i tutaj już zginąłem niestety.
Czekaj, czekaj, bo ja tak się zagadałem. Ty naprawdę w tym meczu zdobyłeś 2430?
Naprawdę.
O lol. Tak się zagadałem, że...
No bo wiesz, ja tu miałem dużo uszkodzeń po podświetleniu, nie jakieś powyżej 3K chyba było.
Aha.
Jak dobrze pamiętam.
No. Czyli też pamiętajcie, że dużo kredytów i doświadczenia zarabia się przez samo podświetlanie. Jeżeli ktoś uszkodzi ten czołg, który ty podświetliłeś, to ty też dostajesz pewną część kredytów i doświadczenia za to, nie?
Tak.
Więc mimo to, że tutaj Orzeszek zabił 3 czołgi tylko, chociaż to nie jest jego najlepszy mecz typem, bo ja widziałem, że 9 nawet zabiłeś typem i zrobiłeś jeszcze lepszy wynik, ale to było jeszcze przed replaysami, nie?
Tak, tak. No, przed replayami to było.
Czyli tak, screeny z tego meczu i z obrażeń, bo tam było chyba 5,5 tysiąca obrażeń, nie? Czy nawet więcej?
Nie, tam powiem ci, że nie dużo było, ale jak mówię, dużo było po podświetleniu, nie?
Nie? Aha, dobra, to źle zobaczyłem. Okej, słuchajcie, to jeszcze kilka informacji związanych właśnie ze złotym joystickiem, <laughs> czyli z tą nagrodą, co World of Tanks dostał za grę MMO.
Pamiętajcie, że... Kurde, co ja tu miałem powiedzieć? Cholera, zapomniałem. Aha, już wiem! Żeby... A nie, to inaczej, w ogóle dałem dupy. To wiadomo, co tam jest na tym Golden Joysticku, ale przed wejściem patcha 8.1 zapełnijcie sobie w garażu wszystkie miejsca, nawet jakimiś tam like traktorami, nie? Czy byle czym. Ponieważ jak wejdzie patch 8.1, dostaniecie też czołg angielski pierwszego tieru.
Miejsce w garażu.
Tak, aha, czyli czekaj, czekaj, czyli...
Chyba miejsce w garażu będzie.
No właśnie, właśnie. I na wszelki wypadek zapełnijcie te miejsca, bo nie wiadomo, czy oni po prostu, jeżeli ktoś będzie mieć wolne miejsca, to go nie wrzucą w to wolne miejsce, nie? Ale mi się wydaje, że raczej chyba miejsce w garażu tak i tak dostaniemy. Tak mi się wydaje.
Może.
Dobra, no to słuchajcie, dziękujemy za oglądanie. Orzeszek pokazywał, co potrafi.
Drugi raz.